Witajcie ludziska, z tej strony Rashibo i jest to kolejny odcinek Zagrajmy Spec Ops The Line. I jak w ostatnim odcinku pamiętacie, znaleźliśmy porucznika, czy generała porucznika Riggsa. Nie pamiętam, jaki miał stopień.
Watch it now. We got company.
I wyszło na to, że...
Contact!
O! Że tak naprawdę naszym jedynym wrogiem
That's another!
jest... Huhu. Ten porucznik, którego szukaliśmy na początku. Riggs, dobrze, tam jest Riggs. O!
Fucking traitor!
On the move! He's right on top of you, man!
Dobrze.
Enemy down! Shit!
O, o, o. Ja może się ukryjmy na chwilę. Adams. Prowadź. No. Come on, come on. Amunicja była. Ała. Nie no, trochę amunicji było, więc opłaca się. W sumie taki trochę dziwny sposób na pozyskiwanie amunicji jak przez egzekucję, no ale w inny sposób to ja tu nie widzę się dozbroić.
There it is, boys. The Dubai Aquatic Coliseum. By my estimation, there's nearly forty-five thousand gallons of H two O inside them walls. This is the heart of Dubai.
Yeah, we'll cut out the heart, the beast will die.
Now you're catching on. My men are running interference near the front gate. They'll keep the thirty-third turned the other way while we sneak in the back.
You're using the locals as decoys?
They understand the meaning of sacrifice.
Aha.
Hmm. Door locked. Shit. They found us.
What's the plan, Riggs?
Hold them off. I'll get the door open.
Gotta be fucking kidding me. Forget him. We got bigger problems.
Fuck! They're coming up behind us!
Get the cover!
No to jak behind.
Reloading!
Got another one!
Heads up! It's wide open!
Throw it flashbang!
Nie, jest tak źle, wystarczy dobrze strzelać. Teraz powinniśmy sobie poradzić. Jakby co, weźmy sticky grenady.
Walker, I'm picking up a hostile frequency.
Let's hear it.
Here they come!
Oh, fuck! My eyes! Watch yourself!
O, żebym się wpakował idealnie. Teraz.
Niestety idealnie, żeśmy się wpa- żebym się wpakował teraz na... <laughs> na cały kordon.
We got one in the open!
Shit!
Ain't seen those guys before.
That's Zulu Squad, the thirty-third's final solution to any and all of life's problems. Just keep your eyes open. Once Zulu's on the hunt, they don't stop.
Może rzućmy granat. Łapcie go, panowie.
Fucking stay down!
Hostile with a shotgun. Watch out!
No taki ze strzelbą to na blisko, to jakbym nas przytulił, to...
We're getting swarmed up here!
Riggs! Door, now!
There we go. Doors open. Come on.
Chciałbym sobie wziąć jeszcze jakąś inną pukawkę.
Move your ass, Walker.
Reloading.
Ain't got time to mosey.
Albo... Jednak ta emeczka. Nie mamy do niej prawie naboi. <laughs> Będę skrzypiał o to. Come on.
There's a parking garage bottom of the stairs.
Behind you!
Holy shit. What you waiting for?
O, dziadek ma krzepę.
Get moving.
Dziadek ma krzepę.
Look, I ain't here to hold your hand.
Pękał. Musimy teraz się dostać na do zasobów wody, jakie zostały, i odciąć je. Czyli w sumie...
Something ain't right.
What is it?
You're not alone. We've been made! Open fire! Delta's in the garage.
Holy fuck! Take cover!
O!
Guys up! Enemy moving!
Taking heavy fire!
Moving!
Got another one!
Hmm.
Shoot out those vents! They're full of sand!
Got a shotgunner on the field!
Flanking route, right side!
Nie wygląda to najlepiej.
Hey! Enemy in the open!
Got a turret on that Hummer!
Take him down!
Stay low! Don't give them a clear line of fire! Fucking stay down!
No, w sumie tamto mogliśmy użyć granat.
Throwing sticky grenade!
Kurde, ażem go zaczepił.
Sticky grenade out!
O! I zobaczmy.
Incoming heavy!
Hostile moving! Watch out!
Yeah. Got one breaking from cover!
Gotta reload! Cover my ass!
Duży.
Throwing flashbang!
Hostile down!
Hostile is down! Take out that heavy!
They're going down!
Take cover!
Coś mi, że go nie zbijemy tak łatwo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Frag! I'm still after your target. Where the hell is Riggs? Sure you don't probably had a heart attack.
No, nie tu. Nie tu, tu.
Tango on the move! Take him down!
Oh, God damn it!
Got one breaking from cover!
A!
Focus your fire behind that car!
Taking him down!
Enemy down!
I'm fucking pinned down!
A bo oni tu wjechali. Wjechali sobie jeepem. Tacy mądrzy byli. Wychyl łepek. Wow, e, było ciężko. Nie mogę powiedzieć, że nie. Ten się wykończył, nim do niego podeszliśmy nawet. Tylko ciekawe, czy tutaj któryś z nich miał jeszcze amunicję. O.
That's all of them. Come on, we're almost there.
Reloading.
You boys secured the trucks. I'll round up what's left of my men. See you inside.
Aha, no dobrze, czyli my mamy się zająć ciężarówkami, a oni się, on się zajmie swoimi chłopcami.
I don't trust them.
Neither do I. But right now, Riggs and his men are the only people not trying to kill us.
Tak.
Think about who you're helping, Captain. Without water, everyone in this city will die. Your men included. Riggs isn't looking to save anyone.
My sobie poradzimy.
He's here to bury the truth, along with the bodies.
Pineda, you read?
Yes, sir.
We got insurgents gathering out front.
Got one of them in my sights.
Stay back and keep watch while we deal with them.
We'll fire on your order. Roger that. They don't know we're here. Ghost these fuckers. Kill confirmed.
W sumie jakbyśmy się tak zakradli pod nich tutaj. Ten jeden jak spadnie na dół, na pewno włączy alarm. Przejdźmy tu.
We're Oscar Mike!
A Jezu, ten pierwszy kill taki ładny wyszedł już. Że no myślałem, że wyjdzie całość tak ładnie.
Hostile is down!
More hostiles coming in from ground level! Get ahead!
Snipe that son of a bitch!
Pay attention to that shotgun!
O Boże. Trzech snajperów na nas.
I'm reloading!
Dyba. Nie najlepiej. Ale z tym sobie poradzimy.
Hostile down!
Tu jest.
Moving target! Got one breaking from cover!
O fuck. Ah. Zacznę nas od boku. Myślałem, że myślałem, że nasi chłopcy są gdzieś no niedaleko nas, żeby nas tutaj właśnie przysłonić, no ale no niestety pomyłka. <laughs> Niestety się pomyliłem trochę z tym. No ale zobaczymy. Teraz już wiem, że by to wszystko tutaj zrobić ładnie, pięknie, to trzeba będzie mm, trochę
I don't trust him.
Neither do I. But right now, Riggs and his men are the only people not trying to kill us.
ostrożniej. Troszkę ostrożniej całość zrobić.
Think about who you're helping, Captain. Without water, everyone in this city will die. Your men included.
Including your people.
Riggs isn't looking to save anyone.
Zobaczmy tak. Emeczka ma tłumik, ma tłumik.
He's here to bury the truth, along with the bodies.
No to spróbujmy jeszcze raz to zrobić.
Hernandez, you read?
Yes, sir.
We got insurgents gathering out front. Stay back and keep watch while we deal with them.
Roger that. They don't know we're here. Ghost these fuckers.
W sumie zobaczmy, czy... Nie, to chyba nam nie... Ta chyba broń nie ma tu, y, żadnego skopa. Cichutko. Może się uda go dorwać. Dało się. Spróbujmy przejść to jak najciszej się da. Jak ci snajperzy tam na górze byli potem jak wrzód na dupie. Przeczekajmy tego gościa. O, o, albo się nie, nie da. Da się przeczekać. Oki. No, póki co nawet nie tak źle idzie. No. Tam oni się patrzą na wejście, więc nami się nie przejmują. Po cichutku, po cichutku. Kroczek za kroczkiem. Może się uda to bez alarmu nawet. Kolejny z głowy.
Got another one! Gotta reload!
No, tego żebyśmy chyba nie przeszli. Ale i tak dotarliśmy wiele dalej.
Moving!
Bez podnoszenia alarmu. Czy myślę, że było warto? Było zdecydowanie warto.
Ex-weapon expert coming in! Hostile down!
Oh, Christ.
<laughs> Czerwone berety.
Fuck these guys!
Another group moving up from below!
Stay sharp! This ain't over yet!
Shotgunner in view! Tango on the move! Take him down!
Bierzem, bierzem, bierzem.
He's wide open!
Amunicja.
Hostile down!
Jak teraz wygląda sprawa na przedpolu?
Under fire! Taking cover!
No, w sumie wygląda tak, że możemy... Możemy się połasić na to, żeby poużywać trochę karabinku.
Fucking stay down!
A, za tym się nie możemy schować, za tym też nie. Za tym już możemy, tak? No, nie tu.
Son of a bitch!
Tu. O, właśnie. Bierzemy znowu emeczkę. Ale muzyka jest po prostu świetna. Muzyka jest świetna w tej grze.
Take 'em out!
Bierzemy kolejne granaty. Amunicja. Gdzie on jest? Tu?
Watch it! Shotgun headed this way! We got one in the open!
Wydawało mi się, że widziałem wiązkę snajpera.
Got one!
Dobranoc.
We gotta get to those trucks! That's our only way out of here!
No, jedna droga ucieczki, my się do niej dostaniemy.
Let's go!
Przecież to my jesteśmy spec opsem, nie?
Heads up! Enemy moving! Ex-weapon expert coming in!
Close one.
Gościu z nożem.
Tangos coming in, right side! They're gonna take the trucks! We gotta hurry, Walker!
Got him!
O! Ten gościu to jednak przeżył jeszcze tą pierwszą serię. Zobaczmy dalej. Póki co, czysto. Ale nie będę ryzykował. Hmm. Sami temu zadecydujemy.
Hostile is down!
Dobranoc.
Okay, let's take those fucking trucks!
They're protecting the trucks! Take them down!
O, o.
Gotta reload! Cover my ass! I'm getting chewed up over here!
Chciałem to zeskoczyć na dół. Nie mogę. Fuck.
Hostile moving! Watch him!
Aha, nie mogę tam zejść, tak? O, gro.
Son of a bitch!
Hostile dead!
Hmm. Secure the trucks.
Well, I'll be damned. You're still alive. You want to stay that way? I recommend this. Step lively, people. We're about to bring this city to its knees. See you want to see it.
You want me to shoot him, or would you rather do it yourself?
You get out of this alive, he's all yours.
There will be a price for this, Walker. I hope you're prepared to pay it.
No, obawiam się, że będziemy musieli bronić tych ciężarówek podczas jazdy.
Everyone hold tight. Gonna be a rough ride.
We got contact!
Fire at will!
By the tractor, right side!
Fucking stay down!
A, chyba mamy unlimited ammo. <laughs> Ojejku.
Ah, shit! I need some cover here!
A jak mamy unlimited ammo...
They're dropping from the overpass!
Gotta do better than that if they want to slow us down.
Just get us out of here!
Too late, Captain. I feel I've been patient with you, Captain. But if you think I will let my people die of thirst, you are sorely mistaken.
<laughs> Zabieramy się konwojem, zabieramy.
More soldiers up
I
Fucking stay down!
ahead!
We can't stop here, we're too exposed!
nie będziemy się patyczkować.
I can plow through this, but you gotta hold them off.
O!
Shit!
I'm almost through. And yes!
Got him!
Everyone hold on.
O, ła, ten ostatni to był centralnie w twarz.
They're rushing the trucks!
Pięknie. No, ciężarówce to by tam też tak specjalnie takie zdarzenie nie zrobiło chyba.
Humvee coming up fast on your right!
That's not all!
Look out!
Helikopter, tak?
Lugo, take out that fucking helo!
Roger that!
The Humvee's mine!
Helo breaking contact!
Oh, hell. Hold on, we're taking the detour.
O, ładnie.
It's a dead end! They got us cornered!
I told you there would be a price, Walker. This is it.
Sorry, boys, but they ain't getting this water back. No matter the cost.
He's crashing the trucks!
Oh, Riggs, you son of a bitch!
Rozbił ciężarówki tylko po to, żebyśmy, żeby je zabrać stamtąd. Czy ja czegoś przestaję rozumieć po prostu w tej grze już powoli?
In four days, this city will begin dying of thirst. Just like Riggs wanted. This is your fault, Walker. You did this, not me.
Ladies and gentlemen, I'm afraid I have some bad news. There's no way to sugarcoat this. They blew up the fucking water. That's right. Your water.
We'll be lucky if it gets us through the week.
As of now, Dubai's under martial law. All citizens are ordered to stay where they are.
We can't take any chances.
Nie wygląda to najlepiej.
This asshole's barely alive.
Nie wygląda to najlepiej.
Go on, get the fuck out of here.
Fajnie, jeszcze cywile będą, jeszcze nas zlinczują. A jeżeli by nas zlinczowali, to mamy przerąbane.
That's right. Keep walking.
Chciałbym tylko ruszyć trochę szybciej. Żebyśmy się stąd mogli zabrać.
Hey, a little help over here. I can hear you bastards talking.
Riggs? That you?
O kurwa.
Over here!
Riggs? Where are you? I can't see... Oh, shit. Hang on. I'll get you out of there.
Oh. Oh. Forget it. There's no point. The water's gone. That's all that matters. <laughs> Fuck. This ain't how it's supposed to end.
He was right about you.
Look, if people find out what he did, the whole region will declare war on us. And we'll lose. Now the world will never know.
You're insane.
It's funny. Gould said the same thing. What I did may not have been nice, but it was right. Besides, it's not like I'm walking out of here. Just do me a favor, huh? Don't let me burn. Go on, Walker.
Ostatni.
Do it. Please.
No.
Why are you just standing there? Come on!
Nie, nabój zostawię dla siebie.
Wait. Where the hell are you going?
Dobranoc, stary. Nie po tym, co zrobiłeś i gdzie was są moi ludzie.
Walker! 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 Ah! Ah! Ah!
Załatwił nas na cacy.
Walker. Walker, come in.
Yeah, I'm here.
Thank God. The thirty-third showed up before we found you. We had to run. Started to think you didn't make it.
I got lucky.
And Riggs?
Dead.
Good.
No, not good. He fucked us. Fucked everybody. Thanks to him, everyone in Dubai will be dead in a few days.
Tak.
The city needs to be evacuated ASAP.
Yeah, I'd love to know how you plan on doing that.
Lugo?
Oh, my bad. Am I interrupting?
Damn it. Sit tight, Lugo. I'm on my way.
I'll make sure he gets the message.
Go fuck yourself.
Whoa, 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 let's keep it clean, buddy. This is, after all, a family program. Rated E. For everyone thirsty.
Dorwę tego dupka. Dorwę tego dupka.
Converge on the mall. Delta's locked down inside the mall. Move!
Shit! They're dropping soldiers! Get into cover!
Oh, that doesn't sound good, Marty. Don't be shy now.
No.
It's just you, me, and several thousand very thirsty listeners, and we're all dying to know. Oh, what you gonna do? Oh, what you gonna do? Yeah, Marty gonna die when they come for you. Wanting water and buckets and things like tools.
<laughs> Ja pierdolę.
Oh, what you gonna do when they come for you?
Gościu ma naprawdę skrzywione poczucie humoru.
<laughs> Oh, oh, Marty, Marty, Marty.
Totalnie.
What the fuck?
I got it! It's over, Lieutenant.
Get off of me!
Put down your weapon, and Sergeant Lugo here lives.
Don't listen to him!
I said shut up!
Walker, if you can hear this, they got Lugo. thirty-third's got me pinned down. I can't get to him. I need you here now.
Can you hear me, Lieutenant? I'm not fucking around! Surrender now, or Sergeant Lugo dies! Got to... Hostile is down!
Time you showed up!
You're welcome! Now get back in the
O! I teraz to mam przerąbane. Aj, za bardzo. Jeden moment za długo się wychylałem. O wow, ale zaczyna być ciekawie, bo jednak rzeczywiście, no napuści, jeżeli ten cały porucznik napuści na nas, na nas całe miasto, no to <laughs> będziemy mieli, to będziemy mieli przerąbane. Ale trzeba przyznać, że humor to on ma ciężki.
It's over, Lieutenant. Put down your weapon, and Sergeant Lugo here lives.
Don't listen to him!
I said shut up!
Walker, if you can hear this, they got Lugo. thirty-third's got me pinned down. I can't get to him. I need you here now.
Can you hear me, Lieutenant? I'm not fucking around! Surrender. Hold on! Enemy down!
Save Lugo, okej.
You're welcome! Now get back in the fight!
Got movement!
Reloading! Keep them off me!
Watch it, sniper! On they're fucking everywhere!
No, jesteśmy trochę w dupie. Dobranoc, jeden z głowy. No, wymieńmy sobie ten rewolwer na kałacha. No, to teraz się możemy z nim bawić. Aj, jeszcze nas snajper z góry dociągnął. Kurczę, no trudniej, trudniej to wygląda niż myślałem, że, no, że będzie, myślałem, że będzie prościej już teraz przedostać się tutaj po zabiciu tego stypka i snajpera. No, a jednak, jednak, no. A jednak nie do końca.
It's over, Lieutenant. Put down your weapon, and Sergeant Lugo here lives.
Don't listen to him!
I said shut up!
Walker, if you can hear this, they got Lugo.
Wiem, widzę.
thirty-third's got me pinned down. I can't get to him. I need you here now.
Wiem, widzę.
Can you hear me, Lieutenant? I'm not...
About time you showed up. Enemy reinforcements inbound!
Now get back in the fight!
One moving out of cover!
Dobra, left.
Eyes wide! They're moving!
Taking heavy fire!
Tak. Tak. I tak. No i mamy to, co potrzebujemy.
Sniper on the... They're fucking everywhere! Reloading!
Wygląda na to, że sobie poradziliśmy ze snajperami.
We're clear.
Z całą nawałnicą tego.
Same over here!
Attention men of the thirty-third, Delta Force action figures are now on sale.
More fucking tangos coming in!
Repeat, Delta Force is still available in the mall.
Ups.
Here comes more of them! We gotta do something about this guy!
First we gotta get out of this mall! You guys see a way across?
Not on this end! Maybe further down!
Okay then, take these fuckers out!
Got another one.
Refill ammo. Kurde, z tej strony? O no gro, come on. Daj mi tutaj coś zrobić. Trochę irytujesz. Znaczy inaczej, irytujesz. No i gra jest trudna. Tak, nie... I w końcu nie mamy czegoś takiego, że mamy...
It's over, Lieutenant.
A, jeszcze raz to. W końcu nie mamy czegoś takiego, że mamy motyw nieśmiertelnego bohatera głównego.
Don't listen to him!
I said shut up!
Walker, if you can hear this, they got Lugo. thirty-third's got me pinned down.
Tak.
I can't get to him. I need you here now.
Can you hear me, Lieutenant?
Bingo. Dobrze.
Now get back in the fight!
Got movement! Watch him!
O. Przykro mi, stary.
I'm getting shot up over here!
Musiałem to zrobić, wybaczcie. Wybaczcie, to po prostu do, dosz, doszło do mnie, że muszę to zrobić.
Sniper! On the- They're fucking everywhere!
Shit! I need some cover here!
Dobrze. Jesteśmy trochę obici, ale myślę, że damy radę. A wiecie co, w tym miejscu podziękuję wam za uwagę i do następnego odcinka. Trzymajcie się, hej!